To może zaczniemy od tego przyjemniejszego tematu. Zapytamy Bogdana Serwińskiego, jak ocenia to dzisiejsze spotkanie i w ogóle występ naszej reprezentacji w tym turnieju Grand Prix.
Miałem okazję oglądać wczorajszy mecz i dzisiaj również cieszę się bardzo, że jest 2-0. Odnośnie wczorajszego meczu, no cóż, warto pochwalić dziewczyny za ambicje. Szkoda, że ten mecz jest przegrany 3-0, ale myślę, że dzisiaj dziewczęta zrekompensują i skończy się to po trzech setach.
Teraz sprawa bardziej drażliwa. Dlaczego, Bogdan, nie grają twoje zawodniczki? Nie ma ich na zgrupowaniu w Legionowie. Mowa o Kaczor i mowa o Gajgał.
Mam mówić kurtuazyjnie czy prawdę?
Nie, prawdę, bo pytałem Alojzego Świderka. Alojzy Świderek mówi, że one jeszcze będą prawdopodobnie się leczyć. Dlaczego one w ogóle nie mogą leczyć się tutaj w reprezentacji? Przecież siatkarze się leczą w reprezentacji, ale chciałbym, żebyś to ty powiedział, bo tutaj są wszystkie światła teraz na ciebie skierowane.
To jest kilka tutaj elementów. Pierwsza rzecz, chcę zacząć od tego, że abstrahując od osoby trenera Legionovii Wojtka Lalka, notabene bardzo dobrego trenera i mojego przyjaciela, to w Legionowie nie ma żadnego zgrupowania kadry. Tam są dwie zawodniczki, nie ma nikogo ze sztabu szkoleniowego, nie ma nikogo ze sztabu medycznego. Drugi element. Kasia Gajgał i Aśka Kaczor są po bardzo długim leczeniu, leczą się ponad miesiąc. Na ten tydzień lekarz dał zgodę na wykonanie pierwszych elementów skocznościowych biegowych.
Ale to lekarz reprezentacji czy lekarz inny?
No nie reprezentacji, bo to klubie leczy od czerwca, a lekarz reprezentacji jest doskonale poinformowany, jest w stałym kontakcie z doktorem Fickiem z kliniki sportowej w Bieruniu i doskonale wie o sposobie leczenia, więc myślę, że również trener kadry doskonale o tym wie. Trzecia rzecz, ta chyba bardzo istotna. Kuriozalna sytuacja. Zespół Mistrza Polski, najlepszy zespół od kilku lat w Polsce, ma wysłać swoje zawodniczki do klubu pierwszoligowego na trening. Ja tego nie rozumiem.
No tam jest jednak zgrupowanie reprezentacji, tak twierdzi Alojzy Świderek. Bogdan, tak szczerze, to nie jest trochę torpedowanie działań reprezentacji?
Ale broń Panie Boże, ja dzisiaj jestem szantażowany, moje zawodniczki są szantażowane i odpowiadam od 2 tygodni. Jeżeli doktor Rękawek uzyska pozytywną odpowiedź od doktora Ficka o możliwości podjęcia treningu, to niezależnie od tych argumentów, które użyłem, dziewczyny na drugi dzień są w Legionowie.
Tego problemu na pewno teraz nie rozstrzygniemy. Dziękuję ci za twoje wyjaśnienia, bo zawsze pytamy dwie strony. No a pewnie sprawa będzie miała ciąg dalszy. To był Bogdan Serwiński, trener Banku BPS Muszynianki Fakro Muszyna. Wracamy do studia.
Tak, zajmiemy się tym tematem, ale po...